Dawid, jak to jest możliwe, że idziesz, idziesz, idziesz na randkę z dziewczyną i całujesz inne dziewczyny? Bo ja nawet nie jestem w stanie tego wyobrazić.
To jest inna bajka, to jest inna kreskówka.
<laughs> Nie, no ty jesteś babiarzem. <laughs> Przyznaj się oficjalnie, że kochasz kobiety z całego świata, no.
Jak Bandura i tego, Mergana.
Nie, akurat nie oni, bo oni są w stałych związkach już bardzo dużo lat, tak samo jak i ja.
Tak dużo lat. Są takimi babiarzami jak ty.
Jak Bandura jest z dziewczyną dziewięć lat i ma narzeczoną.
A ty lecisz na...
Bo mi się przypomniało.
O!
No.
A co było przed y, spotkaniem, jak wszedłeś na live jakiejś dziewczyny, takiej blondyny, to co jej mówiłeś? Przed spotkaniem.
No to było, to było chyba cztery tygodnie temu. Temu na moim live'ie.
Słuchaj, Tamara, to jest nieważne, bo to było cztery tygodnie temu. No Dawid, ale ty tak nie możesz robić.
Ważne, że łysy Dzinold leci na lewo i prawo z babami jak ja.
Jak ja?
Jak ty?
Aha! Czyli się przyznałeś teraz, że lecisz na lewo i prawo.
Ale to Dawid w końcu jak jest między nami, bo ja już nie wiem.
Czas pokażę, zobaczymy, czy nie będziesz mnie kontrolować.
A, a ja co ze mną? Ja mam czekać na ciebie? Na księcia?
Ja nie wiem, że...
Jesteś pierwsza w kolejce, jesteś pierwsza w kolejce. Czy to prawda, czy to prawda, że ty, Tamara, nalegałaś na spotkanie?
Czego nie...
No nie, no Dawid chciał się spotkać, bo no jesteśmy razem podobno, tak?
Ale się, Dawid, gubisz w zeznaniach. Naprawdę. Jesteśmy pół godziny na Discordzie. Wersji usłyszałem. <laughs> On jest jeszcze z siebie dumny.
O kurwa, ale ma, ale moci, ale widzowie jaja, ale jaja.
Że, żeby wam zaraz nie powiedział, że to jest Prima Aprilis, bo ostatnio dziewiątego listopada też chłopakom zrobił Prima Aprilis. Nie, nie, nie.
Dawid, wróćmy do tego tematu, proszę, bo mi bardzo
No to wróćmy,
No, widzisz?
zależy.
wróćmy.
Że...
Widzisz, widzisz jak dziewczynom zależy, a ty się śmiejesz cały czas.
Nie, mi nie jest do śmiechu.
Nie?
<laughs> Chyba było przed chwilą.
Czekaj, czekaj, siedem złotych, siedemdziesiąt groszy.
Dawid, uważaj, byłem na live Dzinolda i on próbuje zrobić tak, żebyś zerwał z Tamara.
A, próbuję, żeby zerwał z Tamarą.
Nie słuchaj wszystkich ludzi, którzy do ciebie tak piszą.
Dawid, uważaj, bo Dzinold robi tak, żeby zerwał z Tamarą, nie słuchaj się go.
Dawid! Dawid, to, że się raz z Tamarą widzieliśmy, to nic nie znaczy.
Co kurwa?
Nie możesz tak łatwo wierzyć.
Co kurwa wziął się z Tamarą?
Żartuj! Żartuję, Dawid! Żartowałem.
Nie, kurwa, dobra, kurwa.
Da Dawid! Poszedł. Gdzie jest Dawid Jasper?
Nie.
Nie, on miał usunąć znajomych! Nie no.